Proszę Państwa, maszyna ruszyła. Pociąg z Hype Trainem właśnie opuścił stację. Cześć, witajcie, z tej strony Jachu w kolejnym odcinku z Battlefielda na moim kanale, a dzisiaj porozmawiamy sobie na temat Battlefielda 6 i tego, co EA ujawniło podczas swojego sprawozdania finansowego na kolejny rok fiskalny. Ale czy jest czemu faktycznie wierzyć i czy jest to warte uwagi? Tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Zapraszam do oglądania. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji z Battlefielda, bo nabiera to rozpędu, a ja na bieżąco będę przekazywać wam te wszystkie tutaj newsy, które będą publikowane, a będzie ich zapewne sporo, zwłaszcza że nadszedł czas Battlefielda. Na początku wypadałoby oczywiście tutaj was uspokoić, ponieważ w ostatnim tygodniu na Reddicie pojawiły się m.in. plotki, które mówiły o tym, że Battlefield nie pojawi się w tym roku, ponieważ gra w uniwersum Gwiezdnych Wojen tutaj zostanie nieoczekiwanie wydana. Nic takiego się oczywiście nie zdarzyło, bo to już byłby taki totalny blamaż. Potwierdzono to, o czym wszystkim mówił Tom Henderson już w maju 2020 roku, czym oczywiście pochwalił się już parokrotnie na Twitterze. To jest m.in. zwiększenie tutaj pola walki i liczby graczy na serwerze. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować, ale o tym będzie trochę w dalszej części materiału. Wykorzysta to oczywiście potencjał konsoli nowych generacji z nowymi jakimiś tutaj feature'ami i możliwościami oraz oczywiście będzie to wojna na pełną skalę, takie typowe biznesowe gadanie, które może wygłosić tak naprawdę każdy. Ale żeby to już nie przedłużać, co zostało powiedzianego takiego naprawdę nowego. Trailer, który ma ujawnić już samego Battlefielda 6 i wszystkie szczegóły, ma pojawić się na wiosnę. Być może będzie to maj podczas kolejnego sprawozdania finansowego, które odbędzie się właśnie 11 dnia tego miesiąca, ale jest to oczywiście też niepotwierdzone, ponieważ sama wiosna zaczyna się od 20 marca i trwa do 21 czerwca, także kalendarz podpowiada co innego i może też EA samo się tym kieruje, ponieważ EA Play mamy na początku czerwca, ostatnio to było w okolicach 9-11, także mam wrażenie, że będzie to właśnie podczas jakoś tej daty i sam hype będzie rozbudzany od wiosny, a premiera, jeszcze raz przypomnę, jest zaplanowana na Holiday Season 2021, ale nie są to oczywiście wakacje, tylko jest to okres Świąt Bożego Narodzenia, który tam się zaczyna już m.in. od Święta Dziękczynienia 25 listopada, ale może to zostać po prostu przesunięte bliżej, tak aby premiera była troszeczkę wcześniej. No dobrze, idąc dalej, oczywiście masowa skala, więcej graczy niż kiedykolwiek, zapewni wszystkie aspekty militarnego konfliktu, z których znana jest marka. I tutaj jest ponownie tutaj to odwołanie do Battlefielda 3, do Battlefielda 4, do tego dziedzictwa, które właśnie zapoczątkowała trójka, kontynuowała czwórka i teraz miałby to kontynuować Battlefield 6. Sam aspekt tego militarnego konfliktu ma też nawiązywać do tego, że nie będzie to żartobliwie już mówiąc Battlefield Hardline 2, o czym powstawały już wielokrotnie memy, tylko będzie to po prostu raczej skupione wokół tej wojny współczesnej, bo nie ukrywajmy, że jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz, który nabiera coraz większego sensu. Oczywiście w pełni wykorzysta potencjał nowych generacji konsol, tylko pytanie, czy jest to przesądzenie o braku wydania na konsolę PS4 i Xbox One, no bo nie ukrywajmy, tak jak mówiłem w jednym z poprzednich materiałów, jest to po prostu ciężki orzech do zgryzienia, patrząc z perspektywy takiej, że te nowe generacje konsol są po prostu lepsze, bardziej wydajniejsze od tej starej generacji naturalnie. Zobaczymy, czy potwierdzi się ten scenariusz, w którym mówił Tom Henderson o tym, że oddzielny team pracuje właśnie nad wersją na konsolę PS4 i Xbox One. Wszystko jest przed nami, także myślę, że będą zdradzać tutaj już pewne szczegóły, natomiast ten główny taki trzon będzie się koncentrować właśnie wokół PC-ów i konsol nowej generacji. Tylko teraz pytanie, czy ta liczba graczy będzie aż tak zwiększona, patrząc na to, że sama destrukcja będzie na o wiele wyższym poziomie, sam potencjał, ma to po prostu być gra na miarę 2021 roku i czasów, w jakich się znajdujemy. Także zobaczymy, czy po prostu będzie to aż takie zwiększenie do 128 graczy, czy będzie to na przykład do tylko 80 graczy na serwerze. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że optymalizacja będzie na bardzo dobrym poziomie. Patrząc na to, że Andrew Wilson wypowiedział się nawet podczas pytań dziennikarzy, że DICE robi świetną robotę na etapie produkcyjnym i wszystko jest na dobrej drodze, aby wyrobić się jeszcze przed premierą, co nigdy się im nie zdarzyło w historii, tak żartobliwie powiedział pod nosem, zapewne z uśmiechem, bo była to prezentacja w formie rozmowy. Wszystkie funkcje mają wznieść Battlefielda na wyższy poziom i pokazać pełnię zaawansowania sprzętowego i technologicznego, jakie zostanie w nim zaimplementowane. Tak jak mówiłem, będzie to Holiday Season, 25 listopada zaczyna się mniej więcej ten okres w Ameryce i znacznie wyprzedza to wszystkie poprzednie etapy produkcji, więc powinniśmy się teoretycznie cieszyć, że będzie wszystko dostępne na premierę, wszystkie podstawowe funkcje bez wypuszczania takiej żartobliwej wersji beta, czyli dodatkowy rok miałby tutaj zostać jakoś bardzo produktywnie wykorzystany. Ale to oczywiście jest biznesowe takie też gadanie z drugiej strony dla inwestorów, także zobaczymy, czy będzie faktycznie miało to swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Kolejny raz musimy się przygotować na jakieś leaki, na jakieś osoby, które będą chciały zabłysnąć po prostu w tym świecie tutaj mediów, Twittera między innymi, czy też Reddita i jakoś podbudować swoją pozycję przed kolejnym Battlefieldem, można tak powiedzieć. Jestem ciekawy waszej opinii, co wy sądzicie o tym wszystkim, jak według was będzie się to wszystko prezentować. Wszystko, co tutaj zamieściłem w materiale, jak najbardziej będę rozwijać dalej. Już sam Henderson zapowiedział się, że będzie może publikować jakieś tutaj nowe informacje swoje tutaj insiderskie, także jestem dobrej myśli, piszcie mi wasze opinie, no i co można więcej powiedzieć. Okres Battlefielda chyba się nareszcie zaczął i ta pustka, która powodowała, że wszyscy byliśmy pozostawieni sami sobie, nareszcie się skończy i będzie to dobre zadośćuczynienie za te wszystkie blamaże, czy te nieprzemyślane decyzje, które były podejmowane przez ostatni czas. A w tym materiale to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!